Chciałbym na początek podziękować wszystkim tym, którzy dzisiaj są nieobecni z nami. Ten szczególny czas, czas pandemii, jest czasem, który spowodował, że wszystkie te święta, które przypadły mi w udziale realizować jako komendant tej szkoły, są najbardziej skromnymi świętami. Jest najbardziej skromnym świętem, ale szanowni Państwo, to nie umniejsza rangi tego święta. Bardzo chciałbym Wam pogratulować wszystkim, którzy uczestniczą w tym święcie, którzy dostali awanse, medale, odznaczenia, ale przede wszystkim chciałbym właśnie zwrócić się do tych nieobecnych, do naszych słuchaczy. Słuchaczy, którzy dzisiaj są na terenie szkoły, ale ze względu na specyficzne warunki dzisiaj nie mogą uczestniczyć tutaj z nami. Słuchaczy, którzy są dzisiaj już naszymi absolwentami, bo to oni są dowodem naszego profesjonalizmu, dowodem profesjonalizmu ludzi, którymi przyszło mi kierować przez ostatnie 8,5 roku. To Państwa zasługa, że tak wysoko jesteśmy oceniani, to też Państwa zasługa, że ja osobiście również jestem wysoko oceniany. Przynajmniej tak mi się wydaje. Szanowni Państwo, to jak szef jest oceniany, zależy nie od niego samego, ale zależy przede wszystkim od współpracowników, których posiada. I szanowni Państwo, zwracam się do wszystkich pracowników, policjantów, z którymi miałem okazję pracować, z którymi pracuję jeszcze do 24, tak jak słusznie lektor zauważył. Chciałbym Wam bardzo, bardzo podziękować za wszystkie te chwile, które z Państwem spędziłem. Jesteście, tak jak to niejednokrotnie już mówiłem, przez ostatnie dni fantastycznymi ludźmi. Jesteście ludźmi, z którymi można robić wszystko, z czego oczekują od nas nasi przełożeni. Nie zdobylibyśmy tak wysokich ocen, gdyby nie wspólna praca nas wszystkich, ale przede wszystkim nie wspólna praca pracowników i policjantów tej szkoły. Nie zdobylibyśmy tej renomy, gdyby też nie policjanci, którzy do nas trafiają, którzy często mówią o tym, że jest trudno, było trudno, spodziewali się tego, że będzie trudno, bo wiele słyszeli, ale budujące jest to, że wielu z nich właśnie nie wyobrażało sobie sytuacji, w której poszliby do innej jednostki szkoleniowej. To, szanowni Państwo, wasza zasługa.
Nie zrobilibyśmy też nic, gdyby nie wsparcie naszych wyższych przełożonych i za to chciałem im w tej chwili podziękować, zarówno tych, którzy jeszcze dzisiaj są w służbie i życzę im tego, żeby byli jak najdłużej w tej służbie, ale również i tym, którzy są już poza tą służbą. Miałem, szanowni państwo, szczęście, że zawsze w swojej służbie trafiałem na bardzo dobrych ludzi, do których oczywiście państwo się zaliczacie. Wszyscy tutaj będący na placu, zarówno policjanci, pracownicy policji, ale również i zaproszeni goście. Szanowni Państwo, to wielki honor i zaszczyt, że mogę dzisiaj do Was przemawiać. Oczywiście chciałbym, żeby ten plac był wypełniony tutaj całym mnóstwem gości. Bardzo przepraszam wszystkich tych, których nie zaprosiłem i nie mogłem zaprosić ze względu na panujące warunki, ale tą drogą przekazuję im serdeczne podziękowania. Zawsze mogłem liczyć na wsparcie księdza kapelana, który jest dzisiaj z nami. Zawsze był z nami i ja wiem, że przede wszystkim zawsze był z nami w modlitwie i jak znam życie, to zawsze będzie z nami w tej modlitwie i ze mną osobiście, nawet jak mnie tutaj już nie będzie na terenie szkoły. Dziękuję swoim byłym i obecnym zastępcom. Bez was nie podołałbym tym, co ode mnie oczekiwano, nie byłbym w stanie zrealizować i nie bylibyśmy w stanie zrealizować tego wszystkiego, co osiągnęliśmy. Dziękuję wszystkim swoim współpracownikom, dziękuję władzom samorządowym, pani prezydent, panie starosto, dziękuję kolegom służb mundurowych, zarówno tych, którzy jeszcze są w służbie, jak i są poza służbą. Nieocenioną pomoc zawsze niosły nam dwie osoby, pan prezes i pani prezes szpitala. Wtedy, kiedy byliśmy w trudnej sytuacji, kiedy zdarzały nam się jakieś przykre rzeczy, kiedy zadzwoniłem do pani prezes czy do pana prezesa, zawsze stawali na wysokości zadania i ratowali naszych policjantów z opresji i za to też bardzo, bardzo chciałbym państwu serdecznie podziękować. Bardzo dziękuję naszym przyjaciołom ze Stanów Zjednoczonych. To wielki honor i zaszczyt, że mogę z wami współpracować. To wielki honor i zaszczyt, że jesteście dzisiaj tutaj z nami i mam nadzieję, że ta nasza współpraca będzie dalej się rozwijać, że to, co zapoczątkowaliśmy, będzie dalej, dalej realizowane. Szanowni Państwo, mam czas do 24, więc będę dalej kontynuował te podziękowania. Jest wielu, wielu fantastycznych ludzi, którzy byli na mojej drodze, którzy, szanowni Państwo, wspierali mnie w tym wszystkim, ale Są też osoby szczególne. Tymi osobami szczególnymi są już tutaj wymieniani przez moich poprzedników moi bliscy. Chciałbym podziękować mojej żonie, Marzenie, chciałbym podziękować mojemu synowi Arkowi i chciałbym ich przeprosić za to, że przez wiele, wiele lat, a szczególnie w okresie pracy w Komendzie Głównej, po prostu mnie nie było. Wtedy, kiedy ja wychodziłem do pracy, Arek jeszcze spał. Jak przychodziłem, już spał. I nie dlatego, że był śpiochem, tylko dlatego, że tam bardzo często pracowało się, zaczynając pracę o 7, kończyło się o 24, bo taka była potrzeba chwili. Dziękuję za wyrozumiałość mojej żonie, za to, że znosiła to, że często mnie nie było, za to, że znosiła to, że często wyjeżdżałem w różne miejsca, nawet nie zawsze wiedziała, w jakie miejsca, bo już przestała się nawet tym interesować, ale zawsze było to związane ze służbą i ta służba niestety takich poświęceń i takich rzeczy wymagała. Za to bardzo, bardzo dziękuję. Dziękuję wszystkim swoim bliskim, którzy też trzymali za mnie kciuki, za to, co mnie spotykało tutaj, w tej szkole, ale również i wcześniej. Szanowni Państwo, dziękuję wszystkim, których spotkałem na swojej drodze. Dziękuję również tym, których spotkałem na swojej drodze w poprzednich jednostkach policji. Tak jak powiedziałem, miałem to szczęście, że trafiałem zawsze na fantastycznych przełożonych i zawsze na fantastycznych współpracowników, ludzi, z którymi miałem okazję współpracować. I tą drogą też dziękuję wszystkim policjantom, policjantkom, pracownikom z Komendy Głównej Policji, z Komendy Rejonowej Policji w Skarżysku Kamiennej, z Wyższej Szkoły Policji w Szczytnie, wszystkich szkół policji w naszym kraju, wszystkich jednostek i garnizonów, bo tam zawsze też spotykała mnie wielka, wielka życzliwość i powiem szczerze, ten ostatni tydzień, kiedy praktycznie non-stop odbieram telefony z podziękowaniami, powoduje, że zastanawiam się, czy aby na pewno ta decyzja była dobra. Szkoda, że mi tego nie powiedzieli, że jestem taki dobry wcześniej, bo na pewno nie podjąłbym takiej decyzji. Szkoda, że wcześniej nie powiedzieli mi, że będą żałowali mojego odejścia. Oczywiście proszę potraktować to w formie żartu, ale budujące jest to, że naprawdę tych telefonów było mnóstwo i tego, szanowni państwo, państwu też życzę. Życzę tej życzliwości i życzliwych osób, które wokół was będą i oby takie osoby zawsze wokół was były. Dziękuję wszystkim instytucjom, szefom tych instytucji, zarówno tutaj w Słupsku, jak i poza Słupskiem, na których zawsze mogłem liczyć. Szanowni Państwo, Jeszcze raz to podkreślę, miałem to szczęście, nigdy nie spotkałem się z kimkolwiek, kto odmówiłby mi pomocy, kto nie wspierałby mnie i moich współpracowników, Państwa tutaj zgromadzonych w naszych przedsięwzięciach. Wszystkim tą drogą bardzo, bardzo dziękuję. Dziękuję serdecznie.
Za chwilę odczytany zostanie rozkaz o zwolnieniu ze stanowiska komendanta Szkoły Policji w Słupsku pana inspektora Jacka Gila. Rozkaz odczyta inspektor Piotr Cekała.
Rozkaz personalny nr 2843 z dnia 17 lipca 2020 roku. Na podstawie artykułu 41 ust. 1 punkt 1 w związku z artykułem 45 ust. 3 ustawy z dnia 6 kwietnia 1990 roku o Policji niżej wymienionego policjanta po uwzględnieniu prośby o rozwiązanie stosunku służbowego zwalniam ze służby w Policji z dniem 17 lipca. Szkoła Policji w Słupsku, inspektor Gil Jacek, syn Kazimierza, komendant Szkoły Policji w Słupsku. Rozkaz podpisał komendant główny Policji, generalny inspektor dr Jarosław Szymczyk, z upoważnienia pierwszy zastępca komendanta głównego nadinspektor Dariusz Augustyniak.
Pododdziały spocznij!
Pana komendanta proszę jeszcze poza regulaminem już o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, zapomniałem jeszcze o jednej osobie, której powinienem podziękować. To jest mój poprzednik Jacek Bąkiewicz. Jacku, bardzo Ci dziękuję. 8,5 roku temu przejmowałem od Ciebie obowiązki i ta szkoła naprawdę wtedy tętniła życiem. Ja tylko postarałem się to kontynuować. Ale Szanowni Państwo, chciałbym tylko dodać jedną rzecz, bo co niektórzy mogą być zaskoczeni, dlaczego zastępca komendanta czyta rozkaz. Odsyłam do internetu, jak wpiszecie moje imię i nazwisko, to w pewnym momencie obecny tutaj jeszcze młodszy inspektor, ale za moment inspektor, więc liczba inspektorów w szkole będzie się dalej zgadzać, odczytywał jako jeszcze wtedy pracownik Wydziału Kadr i Szkolenia, Wydziału Kadr Szkoły Policji w Słupsku rozkaz o przejęciu przeze mnie obowiązków komendanta szkoły. I moim życzeniem skierowanym do niego było to, żeby domknął nawias, domknął klamrę i to się właśnie wydarzyło. Piotr, bardzo Ci za to dziękuję. Jacku, dziękuję Ci za te wszystkie lata też służby, bo może nie wszyscy wiedzą, wtedy o tym mówiłeś, ale to było 8,5 roku temu. To jest również mój wieloletni przełożony i kolega, przyjaciel. Dziękuję serdecznie.
Proszę Państwa, za chwilę nastąpi pożegnanie komendanta ze sztandarem jednostki. Dowódcą pocztu sztandarowego jest w dniu dzisiejszym podkomisarz Beata Kołodyńska, sztandarowym młodszy aspirant Dariusz Drzewiecki, a asystę pełni podkomisarz Adrian Goszczycki. Pożegnanie ze sztandarem.
Tył, zwrot. Prost, marsz. Tył, zwrot.
Pododdziały spocznij! Pododdziały baczność! Poczet sztandarowy, sztandar Szkoły Policji w Słupsku odprowadzić!
Poczet na ramię, broń. Prawo, zwrot. Poczet, baczność. Prawo, patrz.
Za chwilę dowódca uroczystości, komisarz Marcin Milde, po raz ostatni złoży meldunek komendantowi szkoły o zakończeniu uroczystości.
Panie inspektorze, dowódca uroczystości komisarz Milde melduje zakończenie uroczystej zbiórki. Panie inspektorze.